Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w piątym już odcinku z serii Łatwo i Powoli. Rozmówki u Oli, a tą Olą jestem ja, Aleksandra Laird z najlepszych kursów angielskiego i dzisiaj mam dla Ciebie lekcję, która pokaże Ci, że każdy, naprawdę każdy jest w stanie zacząć myśleć i mówić po angielsku, ucząc się tą prostą metodą. Jak w języku angielskim powiedzieć nie zrobię tego? Jak powiedzieć nie będę tego tolerować w ogóle? A jak u lekarza powiedzieć mój ból głowy nie przechodzi, jest uporczywy? Jak mogę powiedzieć, że coś jest nie do przyjęcia? Albo że zaraz kończymy. To wszystko, słuchajcie, można powiedzieć za pomocą jednego prostego wyrażenia, a mianowicie I won't. I won't. Na przykład nie zrobię tego, to będzie I won't do it. I won't do it. Uwaga! U nas w tych rozmówkach angielskiego to tak to działa, że ja piszę na tablicy, a Ty przepisujesz w komentarzu. Dlaczego to jest takie ważne? Dlatego, że zapamiętujemy poprzez powtarzanie, więc najlepiej jest powtarzać za mną i przepisywać na czacie. I won't do it. Jeżeli nie do końca dobrze widać, co tutaj jest napisane, to pamiętaj, udostępnij tą lekcję i napisz w komentarzu słówko udostępniono. Każda osoba, która to zrobi, otrzyma od nas notatki z dzisiejszej lekcji, czyli wszystkie 10 wyrażeń w języku polskim i 10 odpowiedników angielskich. Ach, nie będę tego tolerować, nie dość, że tego nie zrobię, to w ogóle nawet nie będę tego tolerować. To będzie naprawdę mega proste, dlatego że już wiemy, że jeżeli ja odgrażam się, że czegoś nie zrobię, to albo że nie będę czegoś tolerować, to użyjemy właśnie tego wyrażenia I won't i teraz będzie na czerwono, zauważ, czasownik. Nie będę tego tolerować, tolerować to w języku angielskim tolerate, tolerate, czyli podobnie do polskiego. Tolerate. I na koniec tego, czyli this. I won't tolerate this. Świetnie. W takim razie, jak w języku angielskim powiemy, no nie uwierzysz.
Zanim Wam zdradzę odpowiedź, to przypomnę tylko, że już w najbliższą niedzielę po raz drugi i ostatni już poprowadzę darmowe szkolenie, podczas którego zdradzę, jak możesz dogadać się w języku angielskim, nawet jeżeli nie masz czasu na naukę, brakuje Ci motywacji i nie rozumiesz, co Anglicy do Ciebie mówią. Każda osoba, która zmaga się z tymi trzema problemami, może dogadać się w języku angielskim. Jak to zrobić, to zdradzę na darmowym szkoleniu. Wpisz w komentarzu słówko tak, a ja wyślę Ci wejściówkę na Messengerze. You won't believe this. To znaczy nie uwierzysz. Uwaga, zauważcie, co tutaj się podziało. Zamiast I, ja sobie zmieniłam osobę i dałam sobie ty, you. Czyli możemy sobie dowolnie podmieniać tutaj osobę i dalej forma pozostaje ta sama. I won't, you won't. I jak zobaczysz w dalszych przykładach, we won't, they won't. To się nie odmienia, pozostaje cały czas takie same bez względu na osobę. A więc you won't, ty nie uwierzysz, you won't believe this. Jeżeli chcesz, to przepisz w komentarzu, tak żeby sobie to utrwalić. Już zaraz kończymy. Uwaga! To będzie jak we, czyli my, won't, we won't be much longer. To często usłyszycie na przykład podczas spotkań, u lekarza, jeżeli czekasz w kolejce na coś i ktoś chce powiedzieć, już niedługo kończymy, tutaj będziesz mógł wejść, to będzie we won't be much longer. We won't be much longer. Pozwól, że zwrócę uwagę na wymowę tego won't. To nie jest want, bo want to jest chcieć. A tutaj mamy napisane won't. We won't. Oh. Jeżeli chcesz zobaczyć dokładnie, jaka ta wymowa jest, to to jest napisane, słuchajcie, w notatkach. Tam jest napisana wymowa do każdego zdania, więc jeżeli chcesz zobaczyć dokładnie, jak wygląda zapis fonetyczny tego słowa won't, tak żeby go wymawiać poprawnie i żeby nie pomylić tego słowa z innym, to koniecznie udostępnij tą lekcję i napisz w komentarzu słówko udostępniono. Jak powiedzieć po angielsku nie wyrobię się? Na przykład ktoś zaprasza Ciebie na imprezę urodzinową i Ty mówisz, że masz tak napięty grafik, że się nie wyrobisz. Mówisz, no bardzo mi przykro, ale I won't be able to make it. I won't Be able. Ja to be able zapiszę jako jedno, jak na czerwono, dlatego że to jest jedno wyrażenie. Be able to znaczy być w stanie, ok? I won't be able to make it. Make it, czyli wyrobić się. I won't be able to make it. I'm sorry, I won't be able to make it. Napiszcie w komentarzu swoje własne przykłady z tym. O, właśnie z tym. Weźmy to jedno wyrażenie. I won't be able. Niech każdy tutaj sobie to skończy, jak uważa. Napiszcie, a ja sprawdzę pierwsze trzy. Dobra? Żebyśmy mogli upewnić się, że dobrze zrozumieliście ten przykład. I won't be able. Coś nie będę w stanie zrobić. Ok? I won't be able to make it. Nie wyrobię się na konkretną godzinę, nie wyrobię się na konkretny dzień. I won't be able to. Czegoś nie będę w stanie zrobić. Napisz w komentarzu Twój własny przykład. Jakby powiedzieć na przykład, on będzie o to wściekły, jemu się to nie spodoba, on będzie o to wściekły. To Wam, słuchajcie, powiem z tego względu, że tego byśmy się nie domyślili, jak to powiedzieć, ponieważ jest to idiom, czyli takie wyrażenie, które w języku polskim wygląda zupełnie inaczej niż w języku angielskim. A więc jak to będzie po angielsku? He won't thank you for it. On ci za to nie podziękuje, co oznacza, no on będzie o to wściekły. He won't thank you for it. Zauważcie, że tutaj to for it nie wymawiamy jako for it, tylko wymawiamy jako jedno słowo. For it. For it. Tak samo tutaj make it. Ok? Do it. Do it, make it, for it. Jeżeli mamy to słówko it, ok, to ono się lubi połączyć w wymowie z tym poprzednim. Dlaczego tak jest? No takich rzeczy możecie się dowiedzieć u nas na kursach wymowy. Ale na teraz spróbuj zapamiętać, że to się nam połączy w jeden wyraz. He won't thank you for it. He won't thank you for it. On ci za to nie podziękuje, to znaczy, że on będzie o to wściekły. Ok, zobaczmy. Mamy czas na jeszcze jedno wyrażenie, no, które byśmy zrobili. To jest nie do przyjęcia, to jest nie do zaakceptowania. Takie bardzo, bardzo przydatne wyrażenie, ale jakie banalnie proste. It won't do. It won't do. Tyle. To jest nie do przyjęcia. It simply won't do. Ok? To jest nie do przyjęcia. Na przykład Ktoś do ciebie się odnosi w sposób niegrzeczny i ty mówisz please stop it, it won't do. This tone won't do. Albo this job won't do. Jeżeli ktoś odwalił jakąś partacką robotę, nie? It won't do. To nie przejdzie, to jest nie do przyjęcia. It won't do. Ty się ciągle spóźniasz do pracy. It just won't do. Ok? It won't do. Napisz w komentarzu, przepisz it won't do, żeby nam się nie pomyliło z tym pierwszym naszym wyrażeniem I won't do it. I won't do it. Ja tego nie zrobię. It won't do. To jest nie do przyjęcia. Ok? I jeszcze raz podsumowując. I won't to jest superowe wyrażenie, którego używamy, żeby powiedzieć, że coś się w przyszłości nie wydarzy. I won't jest skrótem od I will not. I wymawiamy to jako I won't, czyli ja czegoś nie będę robić, a nie jako I want, co oznaczałoby ja czegoś chcę. To tyle, jeżeli chodzi o dziś. Reszta przykładów jest w notatkach. Jeżeli chcesz otrzymać notatki, to koniecznie udostępnij tą lekcję i napisz w komentarzu słówko udostępniono, a ja Tobie notateczki wyślę automatycznie na Messengera. Dziękuję Ci za Twój czas, za uwagę. Ściskam, pozdrawiam i do zobaczenia za tydzień w tym samym miejscu o tej samej porze. I pamiętaj, jeżeli te lekcje Ci się podobają, to subskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia.